Ponieważ jesteśmy spóźnieni z programem, ja postaram się skrócić takie moje kilka słów skierowane do Państwa. Ale chciałam, korzystając z naszego spotkania, ponieważ to jest taka branża, o której wiemy niewiele, a nawet jeśli czasem wiemy, to wiemy sporo stereotypów, powielamy sporo stereotypów, które niekoniecznie muszą być prawdą. Więc zacznijmy od początku może. W dwa tysiące, do dwa tysiące piątego roku tak naprawdę kinematografia znajdowała się pod wyłączną opieką państwa, czyli można powiedzieć, że była kinematografią państwową. Po rozwiązaniu w dwa tysiące drugim roku Komitetu Kinematografii Ministerstwo Kultury udzielało dofinansowania do produkcji filmowych, no, jakby w strukturze hierarchiczno-politycznej, znaczy minister kultury głównie decydował, jaki film powstanie, a jaki środków nie dostanie. Pod, w tym samym czasie we wszystkich prawie krajach Europy, na zachód we wszystkich, wśród naszych sąsiadów nie, ale w większości krajów rozwiniętych europejskich istniały narodowe fundusze filmowe albo narodowe instytuty filmowe i rozwijały się coraz potężniej regionalne fundusze filmowe, tam gdzie ta rola regionów i funkcja regionów była dosyć rozbudowana. W Polsce w dwa tysiące drugim roku, dla przykładu Państwu powiem, na całą kinematografię polską Ministerstwo Kultury przeznaczyło siedem milionów złotych. Więc byliśmy przed rokiem dwa tysiące piątym w sytuacji, w której albo ktoś realizował lekturę szkolną i liczył na to, że namówi szkoły, że szkoły młodzieży każą na ten film pójść, albo jakąś komedię romantyczną, która mogła ewentualnie się sama sfinansować, albo powstawały, nie wiem, pięć, sześć innych filmów właśnie z tych środków budżetowych. Ja pamiętam, były takie lata na festiwalu w Gdyni, gdzie nie wiadomo było czym napełnić konkurs główny, bo po prostu nie było filmów. Było na przykład siedem filmów fabularnych i zapraszono wtedy do konkursu głównego filmy telewizyjne albo nawet teatry telewizji. W takiej byliśmy sytuacji w dwa tysiące piątym roku. Podczas pracy nad ustawą, ja miałam też przyjemność pracować nad tą ustawą, oczywiście jak to w Polsce były dwie ustawy, jedna tak zwana społeczna, przekazana Polskiemu Stronnictwu Ludowemu i projekt rządowy. W trakcie prac legislacyjnych udało nam się porozumieć i w roku dwa tysiące piątym Sejm, tuż przed wyborami, pamiętajcie Państwo, że to były rządy pana premiera Belki, rząd mniejszościowy, czyli nie mieliśmy większości w parlamencie, trzeba było przekonać pozostałe siły polityczne do poparcia takiej ustawy. To było bardzo dla nich niewygodne, ponieważ to był rok przedwyborczy, tuż przed wyborami, a przeciwko tej ustawie pro, protestowali przedsiębiorcy, głównie operatorzy telewizji kablowych, którzy byli wtedy znaczącą, znaczącym partnerem w promocji wyborczej polityków, zwłaszcza nie tych z pierwszych stron gazet. W związku z tym ta ustawa no, była też aktem prawnym bardzo kontrowersyjnym. No ale uchwalona została w dwa tysiące piątym roku, powstał Polski Instytut Sztuki Filmowej. Mam przyjemność być pierwszym dyrektorem wybranym z konkursu tej instytucji. Moja kadencja ma pięć lat, mogę być wybrana wyłącznie dwukrotnie. W związku z tym moja druga kadencja kończy się w roku dwa tysiące piętnastym, a więc w trudnym roku wyborczym, gdzie będzie dużo zamieszania, jak znam życie, w sprawie przyszłości tej instytucji. Więc tak było, a jak jest? Produkujemy teraz około pięćdziesięciu, no może teraz w tym roku troszkę mniej, bo bardzo trudno jest zgromadzić budżet. Produkujemy około czterdziestu pięciu do czterdziestu ośmiu filmów fabularnych przeznaczonych do kina, około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu dokumentów i około dziesięciu filmów animowanych rocznie. Średnio Polski Instytut Sztuki Filmowej inwestuje w tą produkcję około stu sześćdziesięciu milionów złotych. To się zwiększało z roku na rok, bo rosły także nasze przychody. W osiemdziesięciu, ponad osiemdziesięciu procentach nasze środki finansowe nie pochodzą z budżetu państwa, czyli w tym sensie stereotyp pod tytułem z naszych pieniędzy podatników tutaj powstał taki film jest nie do końca poprawny, ponieważ jest to parapodatek, który płacą przedsiębiorcy, którzy funkcjonują na rynku audiowizualnym, czyli kina odprowadzają półtora procenta przychodów od biletów, dystrybutorzy od dystrybucji filmów też półtora procenta, telewizje półtora procenta od reklam, platformy satelitarne i operatorzy telewizji kablowych od abonamentu, który pobierają od, od, od nas wszystkich w zasadzie. Powstał stabilny i transparentny system finansowania, na co dowód jest taki, że mimo kryzysu i ścinania kosztów we wszystkich branżach, jaki miał miejsce przez ostatnie dwa trzy lata, jak Państwo świetnie wiecie, gdyby te pieniądze w całości pochodziły z budżetu, to prawdopodobnie ten budżet nie miałby szans się w tym kryzysie utrzymać, ale ponieważ państwo tak naprawdę wyłącznie utrzymuje Polski Instytut Sztuki Filmowej, czyli daje mniej więcej siedem milionów czy tam osiem na utrzymanie, plus dodaje środki na edukację kulturalną, dla edukację filmową, ja tu zaraz trochę powiem więcej, to jest też trzy procent Funduszu Promocji Kultury. W związku z tym cała reszta środków pochodzi z rynku. Jeżeli rynek się rozwija, my mamy więcej pieniędzy. Jeżeli coś się dzieje na rynku, tak jak w tym roku na rynku kinowym, no to z tej, ten rodzaj przychodu jest malejący. Już Państwu powiedziałam, skąd mamy większość środków finansowych. Te środki, które my, z których my udzielamy dotacje, czy na filmy, czy na przygotowanie filmów, czy na festiwale filmowe, książki o filmie, szkoły filmowe, promocję polskich filmów za granicą, dotacje dla kin, żeby się mogły scyfryzować, to są pieniądze w całości ściągane przez nas z rynku. I na ten budżet, jak Państwo tutaj e, widzicie, składają się ten e, zwany kiedyś tam przez naszych mecenasów haracz, płacony e, na rzecz kinematografii, a dzisiaj, ponieważ w jakimś sensie ułożyły nam się wspólnie relacje i miałam nawet przyjemność po, po e, tylu latach w zeszłym roku odebrać nagrodę od naszych płatników, nagrodę menedżera roku, czego bym nigdy nie, nie przypuszczała i byłam szalenie rzeczywiście wzruszona, bo w dwa tysiące piątym roku, gdyby mi ktoś powiedział, że te środowiska, które uważały, że tą ustawę trzeba natychmiast znieść, po siedmiu latach jednak doceniły to, co się przez te siedem lat wydarzyło. No i przeznaczamy to na cyfryzację kin, na pro, zwłaszcza tych kin w małych miastach. Jesteśmy na końcu właściwie tego procesu, jeszcze w tym roku będziemy kontynuowali i właściwie wszystkie kina, które były do scyfryzowania, będą miały projektory cyfrowe na upowszechnianie kultury filmowej, na promocję zagraniczną i krajową, no i oczywiście, co jest naszą główną powinnością, na produkcję. <clears throat> Teraz jak to działa, o co to chodzi? Przeszliśmy, to już wiemy, przeszliśmy z kinematografii państwowej na kinematografię, która ma wymiar europejski w sensie modelu, znaczy właściwie we wszystkich krajach istnieje nasz odpowiednik, który udziela dofinansowania na film. My udzielamy albo dotacji, albo pożyczki na produkcję filmową. Jest to do pięćdziesięciu procent budżetu filmu, czyli to nie jest już w pełni finansowane przez środki publiczne, tylko współfinansowane, tak? Za wyjątkiem oczywiście debiutów i tam filmów trudnych, gdzie nasze dofinansowanie może być wyższe, ale generalnie finansujemy pięćdziesiąt procent filmów. Można dzisiaj powiedzieć, że gdyby nie ten Fundusz Narodowy, to właściwie w Polsce powstawałyby wyłącznie filmy All Inclusive i Kacwawa, ponieważ wszystkie pozostałe filmy No może za wyjątkiem jednego filmu Bugajskiego, Układ Zamknięty, wszystkie za wyjątkiem pozostałe filmy były współfinansowane przez Instytut i prawdopodobnie, co pewnie tutaj przedstawiciele rynku potwierdzą, gdyby nie to, to by po prostu nie powstały. I teraz Instytut, udzielając dotacji do pięćdziesięciu procent, załóżmy, że film kosztuje sto złotych, pięćdziesiąt złotych to jest dotacja Instytutu, pięćdziesiąt złotych to, to są wkłady innych partnerów na rynku, dystrybutorów, koproducentów, w zależności od tego, kogo pozyska producent. I są przychody z eksploatacji tego filmu i dopóki te przychody z eksploatacji filmu nie osiągną połowy, czyli nie wyniosą przynajmniej pięćdziesiąt złotych, to producent dotacji do Instytutu nie zwraca. Jeżeli pojawi się jedna złotówka więcej, to producent zwraca pięćdziesiąt groszy, ponieważ udział nasz w produkcji tego filmu wynosił pięćdziesiąt procent. Mało filmów się zwraca, to co Państwu tutaj powiedzieli już moi przedmówcy, z tego, w zależności od tego, jaki mają budżet, bo im wyższy budżet, tym więcej osób musi pójść do kina. Ale drugi powód jest taki, że to jest bardzo skomplikowane pole dystrybucyjne. Pole kinowe to pole, na którym sporo pieniędzy zarabiają wszyscy inni za wyjątkiem producenta. Państwo idąc do kina płacicie bilet kinowy. I teraz powiem, co się dzieje z tymi pieniędzmi. W pierwszej kolejności oczywiście kina odprowadzają V A T. Na szczęście V A T preferencyjny osiem procent, były już zakusy, żeby go owatować dwadzieścia trzy procent, wtedy te bilety pewnie byłyby jeszcze droższe. Po zapłaceniu V A T-u kino odprowadza do Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej półtora procenta przychodu z biletu, czyli ten odejmujemy sobie półtora procenta ceny tego biletu. Następnie w kinie zostaje co najmniej pięćdziesiąt procent tego, co zostanie. Niestety kina, jeżeli dłużej eksploatują film, to, to wymierzają producentowi i dystrybutorowi coś w rodzaju kary, że im dłużej film jest w kinie, tym więcej środków procentowo z biletu zostaje w kinie. Czyli premierowo zostaje pięćdziesiąt procent, ale na przykład już dwa tygodnie później albo trzy tygodnie później ten procent nawet może sięgnąć siedemdziesiąt pięć procent. Więc tyle zostanie w kinie, czyli już zarobili, zarob-, zarobiły kina, prawda? Wcześniej jeszcze, zanim film wejdzie do kina, pojawia się dystrybutor. Dystrybutor jest osobą w najlepszej stosunkowo sytuacji z tych wszystkich ogniw, no bo kina muszą się wybudować, utrzymać i tak dalej. Czy ktoś przyjdzie, czy nie przyjdzie, to koszty są. Producent no, musi zebrać pieniądze, wyprodukować i nie wiadomo, czy je z powrotem kiedyś zobaczy.
A dystrybutor to jest taki, to jest taki rodzaj pośrednictwa, który pozwala być na pozycji uprzywilejowanej. Znaczy dystrybutor decyduje wspólnie z producentem, ile pieniędzy zainwestuje w tak zwany P and A, czyli koszty promocji i dystrybucji. Kiedyś musiał jeszcze wydać bardzo dużo pieniędzy na kopię na trzydziestkach piątkach, czyli trzydzieści pięć milimetrów. To było mniej więcej, były czasy, że to było mniej więcej sześć tysięcy złotych za jedną kopię. Czyli same kopie musiały kosztować tam, powiedzmy, jeżeli ich było sto sześćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy. Dzisiaj te kopie są, dzisiaj te kopie są dużo tańsze, ale dystrybutor inwestuje środki, ale odbiera je w pierwszej kolejności. Czyli jak to kino oddaje dystrybutorowi te najpierw pięćdziesiąt procent tego biletu, już pomniejszony o V A T i tak dalej, to dystrybutor w pierwszej kolejności pobiera sobie prowizję od tego, co dostaje. Potem, po pobraniu prowizji, która wynosi średnio rynkowe w zależności od filmu i od firmy między piętnaście a dwadzieścia pięć procent, potem w pierwszej kolejności odzyskuje koszty P and A, które sam wyłożył. Czyli to cały czas mamy moment, w którym w ogóle nie ma żadnego zwrotu dla producenta, żadnego. Aby zminimalizować swoje ryzyko, dystrybutor, wykładając środki na P and A, przy okazji zapewnia sobie eksploatację filmu na innych polach i prowizję od innych pól eksploatacji, czyli od sprzedaży telewizyjnej do kanałów płatnych, naziemnych, V O D i tak dalej. Po to, że jak nie odzyska, jakby mu się nie udało odzyskać kosztów, które poniósł na P and A, to żeby i tak w pierwszej kolejności, jak sprzeda na kolejne pole eksploatacji, to sobie najpierw zwrócić pieniądze. Stąd też można powiedzieć, bardzo uśredniając, bo każdy film jest inny i te umowy są inne i różne firmy mają zachowania na rynku, ale że powiedzmy, jeżeli bilet kosztuje średnio szesnaście złotych, to producent maksimum, co może dostać na końcu przy dużej fre-, przy dużej frekwencji, to będzie między siedem a osiem złotych od biletu, który państwa kosztuje szesnaście plus V A T i plus, e, instytut. W związku z tym oczywiście, e, oczywiście na, żeby się film zwrócił na polu eksploatacji z kina, musi a, albo mieć mały budżet i sporo widzów, albo mieć bardzo, bardzo dużo widzów, e, i dobrą umowę z dystrybutorem i, e, dobrą kontrolę ze strony producenta, czy aby wszystko jest, e, w porządku. E, Jeszcze jedno słowo, bo to też różne legendy chodzą o, o tym, kto decyduje tak naprawdę, jaki film ma dostać dofinansowanie. Króciutko powiem, że ta ustawa o kinematografii miała trzy główne cele. Po pierwsze, zapewnienie stabilnego źródła finansowania publicznego kinematografii. Po drugie, odpolitycznienia kinematografii, czyli jakby pozbawienia władzy politycznej decydowania, jakie filmy mają powstawać. I trzecia, Samorządności środowiskowej w, w ocenie projektów filmowych. Krótko mówiąc, tak naprawdę jakie będziemy oglądać filmy, decydują twórcy. I teraz, żeby oni mogli decydować, to muszą być niezwiązani z żadnymi projektami. W związku z tym na czas bycia ekspertem Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej muszą się całkowicie wyłączyć z działalności na rynku kinowym na rok. W przypadku filmu fabularnego to jest sześć komisji. Komisji przewodniczą osoby z bardzo różnych pokoleń i bardzo różnych gustów filmowych, po to, aby producent miał do kogo złożyć wniosek, bo producent wybiera sobie komisję, do której składa wniosek. No i tutaj Państwo macie reprezentantów, liderów w tym roku: Sylwester Chęciński, Sławomir Fabicki, Robert Gliński, Anna Kazejak, Jerzy Skolimowski, Jerzy Stuhr. To są, to jest bardzo różne grono od siebie i, i pokoleniowo, i jeżeli chodzi o język filmu, tak żeby producent mógł sobie wybrać, do kogo chce, do jakiej komisji chce złożyć swój projekt. I te komisje pierwszego etapu mają wyselekcjonować dwa najlepsze projekty, które przekazują do drugiego etapu. I w drugim etapie właśnie ta grupa liderów już czyta wszystkie najlepsze projekty ze wszystkich komisji. I wtedy siadamy razem. Wiadomo, ile jest projektów w drugim etapie, że na przykład jest sześćdziesiąt, pieniędzy jest na dwanaście. No i zaczyna się trudna rozmowa, kto i dlaczego i ile powinien tej dotacji otrzymać. Ym, jeszcze z takich ważnych... A, to jeszcze omawiając cenę biletów, zapomniałam o prawie autorskim. Tutaj jest jeszcze w cenie biletu ma około dwóch przecinek jeden opłat z tytułu tantiem autorskim dla ZAiKS-u i dla Zapy. Różnie z tym bywa, bo część, część kin nie zdecydowało się na podpisanie umów z organizacjami zbiorowego zarządu i w tej sprawie trwają różne procesy sądowe. No ale niemniej jednak, tak jak Państwo widzą, żeby z tak płytkiego rynku jak w Polsce zwrócił się film, to albo musimy robić tanie filmy, albo musimy robić filmy dla bardzo szerokiej publiczności, czyli film taki na przykład jak Ida Pawlikowskiego, który właściwie reprezentuje nas na całym świecie i, i wygrał festiwal w Gdyni, nie powstałby, gdybyśmy go robili z myślą wyłącznie taką, że musi oddać zainwestowane środki publiczne. Kończąc, żeby Państwu więcej czasu nie zabierać, chciałam powiedzieć, że bardzo liczymy na i studentów, i młodzież, dlatego kierujemy do nich bardzo wiele programów edukacyjnych.
Między innymi Akademię Polskiego Filmu dla Studentów, którą w trzech miastach prowadzimy z różnymi bardzo uczelniami, gdzie punktowane zajęcia dwusemestralne odbywają się z polskiego filmu. Mamy studentów uniwersytetów przyrodniczych, politechnik, medycyny, także bardzo się cieszymy, że te zajęcia się cieszą popularnością. Stworzyliśmy Koalicję Edukacji Filmowej, czyli takie, takie super porozumienie wszystkich instytucji większych, które zajmują się edukacją medialną w ogóle w Polsce. No i, i jesteśmy autorami takiego programu edukacyjnego na bardzo szeroką skalę, bo to było ponad czternaście tysięcy gimnazjów i liceów, do których doręczyliśmy nieodpłatnie filmotekę szkolną. To jest zestaw filmów dokumentalnych, fabularnych i animowanych z opracowaniami dla nauczycieli, z filmami studenckimi, z, z jakby, który może posłużyć do wprowadzenia tematów filmoznawczych do lekcji historii, wiedzy o kulturze, języka polskiego oraz różnego rodzaju form spotykania się z młodzieżą poza, w, w reżimie pozalekcyjnym. Kończąc, chciałam się z Państwem podzielić, że taką refleksją, że mamy za sobą bardzo dobry rok dla polskiego filmu. W tym roku dwa tysiące trzynastym do kin na polskie filmy poszło siedem przecinek dwa miliona widzów, tyle biletów zostało kupionych. Dla porównania dodam, że w dwa tysiące piątym roku to było siedemset tysięcy, czyli dziesięć razy więcej biletów na polskie filmy jest dzisiaj kupowanych niż w dwa tysiące piątym roku. Zmienił się także bardzo gust widowni i te filmy takie podejmowane jako z ewidentnym nastawieniem na zysk nie mają już takiego powodzenia. Dzisiaj nie jest wcale oczywiste, że ktoś zrobi komedię romantyczną albo jakąś komedię, nie wiem, o, o wyjeździe Polaków do Egiptu czy coś, to będzie miał ogromny sukces, ponieważ coraz więcej ludzi zaczęło, wróciło na poważne, ambitne, sensowne polskie kino, z czego się ogromnie cieszę. I kończąc, zapraszam Państwa na projekcję filmu. Przywieźliśmy Państwu przedpremierowo, jeszcze nikt nie wiedział z widzów, za wyjątkiem wąskiego grona profesjonalistów, filmu Władysława Pasikowskiego o pułkowniku Kuklińskim. I mam nadzieję, że ten film będzie się Państwu podobał, a na, po filmie będziemy mieli spotkanie z aktorami. Zapraszam serdecznie na film.